Powiem Ci szczerze, na początku totalnie się wahałam. Miałam w głowie, to nie dla mnie, nie mam kiedy i tak się nie uda. I to uczucie, że niby coś bym tam chciała, ale sama siebie stopuję. Znasz to? Był nawet moment, że myślałam, żeby to rzucić. Byłam zmęczona, sfrustrowana, nic mi nie szło i serio, miałam ochotę rzucić tym telefonem i zapomnieć o wszystkim. Ale wtedy przyszła taka myśl, ile jeszcze mam tak stać w miejscu i tylko się zniechęcać? Nie miałam planu, nie miałam idealnych warunków, ale po prostu zaczęłam. Po swojemu, na spokojnie i bez spiny. I wiesz co? To był ten moment, który wszystko zmienił. Bo tu nie chodzi o to, kto jest szybszy. Każdy idzie swoim tempem. Robisz tyle, ile jesteś w stanie danego dnia. I to jest okej. Właśnie to jest w tym wszystkim najfajniejsze. Więc jeśli ciągle czekasz na idealny moment, to może on właśnie jest teraz. Zrób ten pierwszy krok po swojemu.